Zupełnie przypadkowy urzędnik będzie miał informację, z jakich usług medycznych ja korzystałam i kiedy. Wydaje się, że aż 5 lat, bo załącznik numer 2 wskazuje, że okres retencji danych to jest w punkcie czwartym, to jest 5 lat. To jest ogromnie dużo czasu na zbieranie danych. Nie ma żadnego uzasadnienia. Artykuł 9 RODO bardzo jest restrykcyjny. On wprost wskazuje, zakazywane są przetwarzanie danych medycznych, danych wrażliwych, danych sensytywnych. Tam są, Wysoki Sądzie, wyłączenia, ale te wyłączenia muszą wynikać z ustawy. One nie mogą wynikać z uchwały, którą tutaj rozpoznajemy. W związku z tym to jest bardzo niebezpieczna kwestia z różnych punktów widzenia. Ujawniania tajemnicy lekarskiej raz, obciążania administracji szpitala jakimiś zaświadczeniami i teraz ja te zaświadczenia jako osoba, która chcąc skorzystać z tej ulgi, będę musiała wgrywać i przekazywać. Czyli te moje zaświadczenia przez 5 lat i moje informacje o tym, w jaki sposób się leczę, będą widoczne dla każdego urzędnika, który taki rejestr prowadzi. Wysoki Sądzie, ja jestem inspektorem ochrony danych osobowych również w jednostkach medycznych. Tam naprawdę te dane medyczne są w sposób